Wiecie Państwo, po czym można poznać, ile są warte te obligacje skarbowe, które pan minister Domański chce opchnąć amerykańskim inwestorom? Otóż po tym, że nie kupują ich nawet politycy Platformy Obywatelskiej. Prawda? No zwróćcie Państwo uwagę, skoro tak światłą politykę gospodarczą prowadzi Tusku razem z Domańskim, skoro państwo ma zostać oddłużone dzięki tym wszystkim obligacjom, no to wydawałoby się, że kupić taką obligację i żeby potem rząd ją odkupił, żeby rząd za nią zapłacił z procentem za kilka lat, no to jest świetny biznes. No to wydawałoby się, że wszyscy działacze Platformy Obywatelskiej powinni teraz kupić obligacje od swojego ministra, od pana Domańskiego, od pana Tuska, zacierać ręce, powiedzieć, no tak, my jesteśmy tak pewni stabilności naszego państwa i kondycji i sprawnego zarządzania przez Tuska, że zainwestujemy swoje prywatne pieniądze w obligacje, które on emituje. A tymczasem nie słyszałem o ani jednym polityku Platformy Obywatelskiej, który by własne prywatne pieniądze zainwestował w obligacje pana Domańskiego, <clears throat> które w te obligacje skarbowe, które on chce wyemitować, żeby pieniądze pozyskać od ludzi na sfinansowanie wydatków budżetowych. I to pokazuje, ile te obligacje są tak naprawdę warte. No moim zdaniem wielka misja Andrzeja Domańskiego w Stanach Zjednoczonych się zakończy niepowodzeniem. Z tego względu, że nikt tych obligacji nie będzie chciał kupić. Zresztą to samo zachęcanie inwestorów do zakupu obligacji jest bez sensu, no bo albo inwestor na tym zyska, wtedy nie trzeba go <laughs> zachęcać, bo sam to zrobi, albo nie zyska, wtedy zachęcanie go nie ma kompletnie żadnego sensu. Także mamy właśnie przy okazji przejęcia Ursusa przez bardzo kontrowersyjnego, współpracującego z Rosją ukraińskiego oligarchę, mamy właśnie powody, żeby się przyjrzeć bliżej sytuacji gospodarczej, jaka jest, a jest coraz gorsza.